Witam, z tej strony Avalkiz i dzisiaj taki krótki poradnik nagram, e, właściwie to już nagrywam, e, jak zrobić, e, zbudować, podłączyć i używać i do czego się przyda coś takiego jak Mass Fabricator w Tekkicie. E, ups, e, no tu jest. Nie patrząc na klawiaturę, różne dziwne przyciski naciskam co chwilę. E, więc tak, zaczniemy oczywiście od zapewnienia sobie jakiegoś tam odpowiedniego zasilania, bo wiadomo, że to urządzenie jest urządzeniem zaawansowanym i dużo dosyć tego, tego, tego prądu potrzebuje. Jest taki najprostszy zestawik, ale też najdroższy chyba, ale też jest najbezpieczniejszy, no bo jeżeli ktoś sobie postawi reaktor i nie wie za bardzo, jak się tym posługiwać, no to może mu z domu po prostu ładny krater zostać. Więc tak, tu mamy taki zestawik produkujący te pięćset dwanaście E U na tick serwera, więc to nam na pewno wystarczy do zasilania tego fabricatora. Tak, stawiamy sobie go tam obojętnie w jakiejś takiej strony i jest już podłączony. Jak się to kraftuje, powinno się, jak się kraftuje ten fabricator, powinno się pojawić w taki magiczny sposób teraz na ekranie gdzieś. On potem się składa oczywiście z różnych innych podzespołów. To już sobie tam obejrzycie w N E I, też sobie można otworzyć tam, zobaczyć to, nie będę na to nawet teraz czasu tracił. Tam wszystko będzie pokazane w linkach, czy tam gdzieś na filmiku obok. Um, tak, to więc nam będzie produkować w tej chwili już ten uu matter, to w taki dość y, wolny sposób, aczkolwiek nie aż tak wolny, no bo mamy tutaj dość solidne źródło energii. Oczywiście ten proces tworzenia tego, tej materii można przyspieszyć, karmiąc ten nasz fabricator scrapem. Tutaj w to dolne okienko. W górnym nam się pojawia ten uu matter. Jak widać, znacznie przyspiesza ten proces i im więcej energii będziemy dostarczać temu urządzeniu, tym szybciej będzie ten scrap zużywać i szybciej produkować nam tę materię. Co można robić z tej materii? Z tej materii można robić praktycznie wszystko. E, tutaj mamy na przykład, już tam wrzucę. Na przykład możemy zrobić oczywiście najpopularniejsze chyba diamenty. Jest normalnie możliwość kraftowania większości przedmiotów w, w Minecrafcie właśnie z wykorzystaniem tej materii. Oczywiście w różnych, w różnych kształtach, sposobach układamy tę materię. Na przykład tutaj mamy śnieg, tutaj mamy kamień, tutaj mamy drewno, co tu jeszcze jest? No to tutaj mamy wino, winorośl, kości, Tutaj mamy Iridium Ore. Iridium Ore jest chyba najczęst-, najczęściej produkowaną rzeczą właśnie z tych różowych glucików, bo, ponieważ to jest niezbędne do, do stworzenia Quantum Armor, o którym tu nie będę mówić, bo serwer, na którego nagrywam ten poradnik, Quantum Armor ma wyłączony, stety lub niestety. No i to właściwie tyle. Wie, wszystkie recepty, czy tam jakieś, jak się to kraftuje, te wszystkie przedmioty z tego, z tej materii będzie zaraz gdzieś tam na, w linku się pojawi na tym filmiku i będzie też oczywiście w opisie tego filmu. Więc tak. Wspomniałem, że zasilamy to czymś takim jak scrap i wtedy nam ten proces przyspiesza tworzenia tego. Scrap tworzy takie urządzenie jak recycler. E, umieszczę go sobie w takiej odległości. Oczywiście recycler nie jest urządzeniem zaawansowanym i po podłączeniu go do wysokiego napięcia ładnie wybuchnie. E, więc musimy oczywiście no, zrobić sobie nowy. To cheaterstwo oczywiście tylko na potrzeby poradnika. Nie żebym jakimś cheaterem był tak na co dzień. E, umieścimy to sobie z prawej strony, żeby było wyjście po stronie tego, ponieważ jak wiemy, maszynki z prawej strony mają, e, wyciąga się z nich itemy stąd. E, to będzie karmione od dołu, ale to za chwilkę o tym. Więc musimy teraz sobie wysokie napięcie zmienić na niskie. Podłączamy oczywiście transformatorki. Przypominam, że strona z trzema klockami to jest wejście akurat w naszym przypadku wysokiego napięcia. Jest z jednym kółeczkiem, z jedną kulką będzie to wyjście tego niższego napięcia. No i w tej chwili mamy już mamy zasilane to urządzenie niskim napięciem. I tak, coś takiego jak recycler potrafi nam przetworzyć każdy item na scrap. Oczywiście nie w stosunku jeden do jeden, czyli wkładamy jednego dirta, wyciągamy jeden scrap. Co by tu zaprezentować? Oczywiście cobblestone, jakiś tam dirt. Nie to, dirt. Tak, to nam przetworzy każdy praktycznie z jakąś tam prędkością item w scrap. Oczywiście nie jeden do jeden, tylko jest tam chyba dwudziestopięcio czy tam dwunastoprocentowa szansa na stworzenie tego scrapu, także to jest losowy. Można sobie to przyspieszyć, bo to tak trochę ślamazarnie teraz nam idzie. Przyspieszyć czymś takim jak Overclocker Upgrade. Jak się to robi, jak się używa, to już temat na inny poradnik. Oczywiście przy użyciu więcej tych overclockerów można sobie zrobić coś takiego jak Transformer Upgrade i zasilać to z wyższego napięcia, co nam to wszystko przyspieszy, ten proces tworzenia tego scrapu. E, więc tak, teraz oczywiście możemy sobie ręcznie to wyciągać i przekładać tutaj, ale jeszcze zrobię taki szybki systemik transportowania tych itemów, czyli oczywiście z prawej strony, bo tutaj mamy wyjście tego, tego scrapu, tutaj z prawej strony umieszczamy takie coś jak filtr.
Mm, I to nam będzie wyciągało do chesta itemki. Polecam właśnie użyć tego systemu transportowania itemów, bo on się nie zapycha w ten sposób, że jeżeli na przykład ten chest byłby pełny, a to cały czas produkowało scrap, no to tu w tym momencie nam to wypada poza ten i może lagować serwer i tworzyć różne nieprzyjemne sytuacje. Czy tam gramy na singlu, czy gramy na serwerze, to potem problemy się robią z tego. No i tutaj drugi taki filtr, który nam będzie wyciągać z tą prędkością produkowania tego U U Matter i z tym, z tą ilością energii, z prędkością przed, odpowiednią przetwarzania tego scrapu. Wystarczy nam tutaj osiem scrapu, także nam się ta rura nie przepełniała. Zaraz zrobimy rurę. Tam tubę pneumatyczną. Podłączamy ją w ten sposób. Tu jak widać nam się podłączyło to do tego, <clears throat> do tego fabrykatora, więc umieścimy sobie płytę w ten sposób i tutaj nam w tej chwili zablokuje przepływ tego, e, tych, tych, tych itemów. Więc tutaj teraz włożymy sobie, no jako taka prezentacja dirt, o, wszystko, każdy item, czy na przykład jakieś śmieci mamy w obejściu domowym, że tak powiem, to też wszystko można wrzucić po prostu tutaj zamiast gdzieś tam do lawy czy coś, no to można zawsze na ten scrap spróbować przerobić. Oczywiście teraz nam to nie wyciąga, bo to musi być zasilane redstone'owym impulsem. Redstone'owy impuls najlepiej, ups, timer. Timer ustawiamy dla tego, tej ilości scrapu tutaj, tej prędkości i tak dalej. Tą metodą prób i błędów sobie najlepiej ustawić na jedną sekundę. To zależy od naszego ustawienia tego wszystkiego. No i w tej chwili nam to powinno już działać. E, czy to jest wszystko dobrze? Czemu nam to nie wyciąga tego scrapu? Aha, bo czeka na osiem. O, na osiem scrapów. Tutaj już nie ma co się robić. Tutaj tu wrzucę to, co miałem. No i jak widać, kupka osiem tych scrapów powędrowała sobie i tutaj. E, do tego recyclera oczywiście można podłączyć najlepiej, powiedzmy, nie wiem, z quarry. Robimy sobie kopalnię odkrywkową, jakiś tam system, który nam filtruje wykopane rzeczy, na przykład żebyśmy w scrap nie zamieniali diamentów, no bo to się mija kompletnie z celem. No do takiego recyclera e, najlepiej ładować, powiedzmy, cobblestone z, z takiej quarry, czy tam dirt. No i to nam będzie dość wydajnie tworzyło potem taka linia produkcyjna ten U U Matter. To można sobie ręcznie wyciągać, albo też wy-, wypompowywać to do jakiegoś chesta. Także to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. W przyszłości może jakieś inne poradniki się pojawią. Jeżeli ktoś ma jakieś sugestie, co mógłbym zrobić, jaki poradnik, to proszę pisać tam w komentarzach. Także dzięki za oglądanie. Na razie, pozdrawiam.